Elementem zbroi Bożej, który mamy mieć na sobie, są też buty wyjątkowe. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje. List do Efezjan, rozdział szósty, zachęca nas, żebyśmy mieli na sobie założoną pełną zbroję Bożą. Dwa razy pada ten nakaz, żebyśmy pełną zbroję Bożą mieli na sobie. I mówiliśmy już o pasie prawdy, o pancerzu sprawiedliwości, a Słowo Boże mówi też, że mamy mieć na nogach buty. I to nie byle jakie. Tysiąclatka mówi, że to mają być nogi obute w gotowość głoszenia dobrej nowiny o pokoju. Biblia pierwszego Kościoła mówi nam, włóżcie na nogi buty przysposobienia się w Ewangelii pokoju. Przysposobienie się to jest forma przygotowania i z tego, co sprawdzałem, to w oryginale właśnie jest mowa o, o przygotowaniu, czyli mamy, mamy mieć na nogach, na nogach buty, które, które, które nas przygotowują do, do życia Ewangelią, dobrą nowiną o pokoju. Buty to też symbol tego, że ruszamy w podróż. Buty to też symbol, że ta podróż będzie skuteczna i zwycięska, ponieważ możemy deptać potęgę przeciwnika. Skupmy się jednak najpierw na tym, że to jest dobra nowina o pokoju. Ewangelia o pokoju. Ciekawe, że to jest element Bożej zbroi, wyposażenia każdego chrześcijanina. Bo każdy chrześcijanin, który żyje w prawdzie, który jest usprawiedliwiony dzięki wierze w Jezusa Chrystusa, ma być gotowy, aby żyć i dzielić się dobrą nowiną o pokoju. Dobra wiadomość. Dobra wiadomość nie jest po to, żeby ją przechowywać i ukrywać. Mamy ją rozgłaszać na lewo i prawo. Takie jest nasze zadanie. Często padają słowa, które przypominają takie ogłaszanie, jakie wykonywał Herold, który trąbił, a potem ogłaszał jakieś postanowienia królewskie. My też mamy trąbić na lewo i prawo. Mamy głosić w porę i nie w porę, co? Dobrą nowinę o pokoju. O pokoju, który mamy przez to, że możemy wejść do Bożego Królestwa przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Pokój to stan przeciwny wojnie, bo dzięki temu, co zrobił Jezus, kończy się wojna między Bogiem a grzeszną ludzkością, bo od tej pory każdy, kto uwierzy przez wiarę w Jezusa Chrystusa, może wejść do Królestwa Pokoju, do Królestwa Niebieskiego, do Królestwa Jego Przedziwnego Światła, do Królestwa Bożego. Jest wiele określeń, które opisują tę sferę rządów Boga.
I przez wiarę w Jezusa ta przestrzeń też może znajdować się w twoim i w moim życiu. A buty gotowości głoszenia dobrej nowiny to, to element, który ma nam towarzyszyć każdego dnia. Pamiętacie może list do Rzymian w pierwszym rozdziale mówi, że Ewangelia jest mocą Bożą. I jakoś tak kojarzy mi się to, że buty sprawiają, że, że nasze stopy, które nieosłonięte, są słabe, narażone na, na kamienie, na, na zranienia, na, na ukąszenie przez jakieś owady, insekty, czy przez węże, czy przez skorpiony. A zobaczcie, że kiedy na nogach mamy buty, buty Ewangelii, buty głoszenia Ewangelii, która jest mocą Bożą, to wtedy ruszamy i jesteśmy niezwyciężeni w tym głoszeniu. Ewangelia Łukasza, rozdziały dziewiąty, dziesiąty i jedenasty to są te piękne rozdziały, gdzie Jezus posyła uczniów, aby głosili Ewangelię, głosili Królestwo i mówi im, że macie deptać po całej potędze przeciwnika, a nic wam nie zaszkodzi. Depczemy jak? Ogłaszając Ewangelię, ogłaszając dobrą nowinę o pokoju, ogłaszając zwycięstwo Jezusa Chrystusa. I pomyśl sobie, jakie chrupanie musi być, kiedy tymi butami głoszenia dobrej nowiny depczesz potęgę przeciwnika, miażdżysz te skorpiony, węże. W ten sposób obrazowo przedstawia naszego przeciwnika Boże Słowo. I dzięki głoszeniu Ewangelii zwyciężasz. Zawsze, gdy głosisz, zwyciężasz. Nawet jeżeli głoszeniu towarzyszy prześladowanie, jesteś błogosławiony, gdy cię prześladują. Gdy głosisz Ewangelię, zasiewasz ziarno, które przyniesie owoc. Może w przyszłości, ale przyniesie. Jedyny moment, kiedy przegrywamy, to gdy nie głosimy Ewangelii. Kiedy zatrzymujemy ją dla siebie z jakichś powodów, czy to strachu, czy to pychy, czy jakiegoś nieprzekonania, czy nieumiejętności podzielenia się tym, że, że Bóg cię kocha. No ale jesteś grzesznikiem. Na szczęście Jezus już cię zbawił, więc nawróć się do Niego, uwierz Mu i przyjmij Go jako Pana i Zbawiciela. A w darze przyjmiesz Ducha Świętego i znajdziesz swoje miejsce w Kościele, we wspólnocie. To kerygmat w takich sześciu prostych krokach. Dobra nowina, gdzie w centrum jest Jezus Chrystus. Więc zastanów się, czy masz na nogach buty gotowości głoszenia, czy ży- życia, dzielenia się dobrą nowiną o pokoju, o pokoju, który mamy w Jezusie Chrystusie. Bo dziś na twojej i mojej drodze są ludzie, którzy potrzebują tej dobrej nowiny. Ja z zawodu jestem dziennikarzem, na co dzień w pracy zajmuję się wieloma, wieloma informacjami, głównie z zagranicy i tych informacji złych i dobrych jest, jest naprawdę wiele, ale Tak naprawdę czekamy na dobrą nowinę, na nowinę, która będzie trwała, która nie zmieni się jutro, na nowinę, której nie zmienią okoliczności, na nowinę, której nic nie zmieni, bo nic już nie zmieni faktu, że Jezus Chrystus na krzyżu pokonał śmierć, pokonał grzech, pokonał choroby, pokonał ubóstwo, pokonał przekleństwo. Oddał swoje życie przez mękę, śmierć i chwalebnie zmartwychwstał trzeciego dnia. To jest dobra nowina, że Jezus umierał za ciebie, za twój grzech, aby dać ci nowe życie, aby to nowe życie stało się twoim udziałem. Możesz to przyjąć przez wiarę, przez zaufanie Jego dobroci. O Duchu Święty, pomóż nam przede wszystkim żyć Ewangelią, aby ta Ewangelia, dobra nowina o pokoju, tętniła w nas i aby wylewała się z naszego życia, abyśmy z radością dzielili się z tymi, których przyjdzie nam spotkać na naszej drodze. Niech tak się stanie. Frajda życia z Bogiem. Tyle na dziś. Jeżeli spodobało Ci się, spodobał Ci się ten odcinek, wyraź swoją aprobatę, zostaw jakiś komentarz, udostępnij ten film od razu swoim znajomym. Niech niesie się dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem. Do zobaczenia przy kolejnej okazji.